Żyjemy w czasach końca i co do tego nie mamy żadnych wątpliwości. Zgadza się? Ma ktoś jakieś wątpliwości? Wydaje mi się, że po tym, co przeczytaliśmy dzisiaj w Księdze Daniela w 8 rozdziale podczas studium na pierwszej części naszego nabożeństwa, jesteśmy świadomi, w jakich czasach przyszło nam żyć. No i wydaje mi się, że też nie mamy żadnych wątpliwości co do tego, że Pismo Święte zebrało wszystkie swoje skarby właśnie na czas, w którym przyszło nam żyć. Zgodzicie się z tym? No, tylko jeden brat z tego, co słyszę. No dokładnie, oczywiście, że tak. Wszystkie skarby Pisma Świętego są zebrane dla nas, którzy żyjemy u kresu wieków, u kresu dni tego świata. Mało tego, możemy też powiedzieć, że nawet sam Jezus bardzo dużo mówił na temat czasów końca. Zgadza się? Oczywiście, że tak. Moglibyśmy otworzyć chociażby końcówkę, ostatnie rozdziały Ewangelii zapisanej przez Mateusza i tam czytać o tym. No i właśnie dzisiaj chcielibyśmy skupić się na jednej z takich mów Jezusa, jednej przypowieści, jednym podobieństwie. My również oczekujemy, tak jak ci z opisów biblijnych, na powrót naszego Pana. Nasz Pan niebawem wróci. Kiedy? Dokładnej daty nie znamy. I właśnie o powrocie Pana chciałbym, abyśmy dzisiaj czytali w Ewangelii Mateusza w 25 rozdziale. Naszym przedmiotem dzisiejszego studium będzie podobieństwo o talentach, które wydaje mi się, że bardzo dobrze znamy i często do niego wracamy, a być może nawet czasami przysparza nam pewnych problemów, kiedy zastanawiamy się nad tym fragmentem Słowa Bożego. A więc Ewangelia Mateusza, rozdział 25 i tutaj wersety od 14 dalej. Ale chciałbym, żebyśmy czytali po kolei. A więc werset 14 i 15. Jezus zaczyna jedną z wielu mów eschatologicznych, mów czasów końca, dotyczących czasów końca, takimi słowami. Będzie bowiem tak, jak z człowiekiem, który odjeżdżając przywołał swoje sługi i przekazał im swój majątek. I dał jednemu 5 talentów, drugiemu 2, a trzeciemu 1. Każdemu według jego zdolności i odjechał. Dosyć proste sprawozdanie. Jest sobie pewien pan, pan ma swoje sługi, czy swoich sługów. Poprawcie mnie. Swoje sługi, tak? Tak jest poprawnie, dziękuję. Swoje sługi. W tym wypadku czytamy o trzech, którym rozdaje talenty. Jednemu 5, drugiemu 2, a trzeciemu 1. Razem 8 talentów.
Rozumie się przez jakiś domysł, że Pan zna swoje sługi, skoro wie, ile każdemu może powierzyć, bo domyśla się, że dobrze będą obracać tym, co im zostawia pod opieką na pewien czas, czas jego nieobecności. On ich zna i wie, ile może im zlecić. Tak więc nie jest to tylko człowiek, który wymaga. Już możemy o nim powiedzieć, że zna swoich i wie, o co może ich prosić. Rozumie się oczywiście, że ci ludzie będą mieli obracać tym majątkiem, czego teraz na razie nie przeczytaliśmy, dlatego, że czytamy w wersecie 26 w końcówce: Sługo zły i leniwy, wiedziałeś, że żnę, gdzie nie siałem i zbieram, gdzie nie rozsypywałem, co oznacza, że liczyłem na to, że będziesz obracać tym majątkiem, który ci pozostawiłem. A więc rozumiemy, że majątek, który zostawia owy pan swoim sługom, jest po to, żeby nim obracali i przynieśli z tego tytułu zysk. Mieli obracać, mieli działać, mieli konkretne zadanie. No ale zadajmy sobie pytanie, ile to jest jeden talent? Z pewnych komentarzy biblijnych dowiedziałem się, że jeden talent to około 34 kg kruszcu. Albo srebra, albo złota. No więc szybko w internecie sprawdziłem cenę srebra. Srebro dzisiaj kosztuje około 2200 zł za kilogram. Tak więc, jeżeli sobie pomnożymy 34 kg razy 2200 zł, wyjdzie nam pokaźna suma sięgająca około 70 tysięcy złotych. Całkiem spory kapitał. Jeden talent. A jeżeli przyjmiemy, że to było w złocie, 1 kilogram złota dzisiaj to około 200 tysięcy złotych. Tak więc 34 kg złota, każdy kilogram po 200 tysięcy, potężne pieniądze, potężny majątek. Jakbyśmy na sprawę nie patrzyli, czy złoto, czy srebro, jakikolwiek by to nie był kruszec, no jest to duża suma. 5 talentów, 2 talenty, 1 talent. Duży majątek. Dużo im powierzył, zaufał im. <clears throat> Wierzę w to, że będziecie potrafili się tym zająć, kiedy mnie nie będzie. Pomnożycie to, co należy do mnie. Więc odjeżdża, więc odjeżdża. Czytamy dalej. A ten, który wziął 5 talentów, zaraz poszedł, obracał nimi i zyskał dalsze 5. Podobnie i ten, który wziął 2, zyskał dalsze 2. A ten, który wziął 1, odszedł, wykopał dół w ziemi i ukrył pieniądze pana swego. A po długim czasie powraca pan owych sług i rozlicza się z nimi.
No, ciekawe sprawozdanie. Biorą się do pracy. No więc pan odjeżdża, trzeba coś zacząć robić. Im szybciej zakasamy rękawy, tym możemy liczyć na to, że lepszą pracę wykonamy, a pan będzie z nas zadowolony. Być może tak myśleli przynajmniej dwaj, o których tutaj czytamy. Tych dwóch przynajmniej nie mieli problemu ze zrozumieniem tego, czego oczekiwał od nich ich Pan w tej przypowieści, w tym podobieństwie Jezusa. Od razu wzięli się do roboty. Pierwszy bierze 5 talentów, obraca nimi i zyskuje 100% tego, co miał, co otrzymał od Pana. Drugi podobnie, bierze swoje 2 talenty, obraca i następne 2. No. A dlaczego trzeci jednak miał problem ze zrozumieniem woli swojego Pana? A ten, który wziął jeden, odszedł, wykopał dół w ziemi i ukrył pieniądze Pana swego. Dlaczego pierwszych dwóch wiedziało, co ma zrobić, znając swojego Pana, a trzeci, również będąc na służbie u tego samego Pana, widząc, co robią jego koledzy, sobie myśli, a tam, ja zakopię w ziemi. Dlaczego? Co się dzieje? Dlaczego takie dziwne postępowanie? No przecież wie, czego oczekuje od niego Pan. Jakieś to nierozsądne, dziwne. Czytajmy dalej. I przystąpiwszy, ten, który wziął 5 talentów, przyniósł dalsze 5 talentów i rzekł: Panie, 5 talentów mi powierzyłeś, oto dalsze 5 talentów zyskałem. Rzekł mu pan jego: Dobrze, sługo dobry i wierny, na tym, co małe byłeś wierny, wiele ci powierzę. Wejdź do radości pana swego. A potem przystąpił ten, który wziął 2 talenty i rzekł: Panie, 2 talenty mi powierzyłeś, oto dalsze 2 talenty zyskałem. Rzekł mu pan jego: Dobrze, sługo dobry i wierny, nad tym, co małe byłeś wierny, wiele ci powierzę. Wejdź do radości pana swego. Tutaj na razie się zatrzymamy. Dochodzi do momentu, w którym czas zdać raport z tego, co się robiło. Czas sprawozdania. Czas minął. Czas zarządzania tym, co Pan zostawił. Pora sprawdzić, jakie są tego wszystkiego, całej obecności, nieobecności Pana, jakie są tego rezultaty. Co się stało, jak jego pracownicy się wywiązali z powierzonego im zadania. Pierwszy oczywiście otrzymuje pochwałę. Bardzo dobrze. Otrzymałeś 5, obracałeś, zyskałeś drugie 5. Świetnie. Chodź, mam dla ciebie coś ciekawego. Jak czytamy, wiele ci powierzę, wejdź do radości Pana swego. Chwila, moment. Wiele ci powierzę? Czy to nie jest jakaś zapowiedź awansu?
Być może. Tak więc widzimy, że Pan nie tylko jest wymagający, ale zauważyliśmy wcześniej, że zna swoje sługi, a po trzecie potrafi ich nagrodzić, przynajmniej zapowiedzieć, że wiele im da w następnej kolejności. Jakaś nagroda będzie. To nie jest tylko i wyłącznie surowy Pan, który wymaga. On ich zna i chce nagrodzić za ich trud i pracę. Ale co ciekawe, kiedy patrzymy na drugiego, oczywiście spotyka go ta sama słowna wypowiedź ze strony Pana. Dobrze, sługo dobry i wierny, nad tym, co małe, byłeś wierny. Wiele ci powierzę, wejdź do radości Pana swego. Ta sama nagroda. Miał dwa, następne dwa. Pan jest zadowolony z tego, że jest zysk. Nie musi wygenerować z tych dwóch pięciu talentów następnych. Wygenerował następne dwa bardzo dobrze. Tamten wygenerował pięć bardzo dobrze. Podejrzewam, że jakby wygenerowali po pół talenta, byłoby też bardzo dobrze. Ale chodźmy dalej. Czytajmy od 24 po 28 werset. Wreszcie przystąpił i ten, który wziął jeden talent i rzekł: Panie, wiedziałem o tobie, żeś człowiek twardy, że żniesz, gdzieś nie siał i zbierasz, gdzieś nie rozsypywał. Bojąc się tedy, odszedłem i ukryłem talent twój w ziemi. Oto masz co twoje. A odpowiadając, rzekł mu pan jego: sługo zły i leniwy. Wiedziałeś, że żnę, gdzie nie siałem i zbieram, gdzie nie rozsypywałem. Powinieneś był więc dać pieniądze moje bankierom, a ja po powrocie odebrałbym co moje z zyskiem. Weźcie przeto od niego ten talent i dajcie temu, który ma 10 talentów. No, sługa mówi, co wie o swoim panu i co zrobił. Mianowicie, wie o nim, jakim jest panem. Mianowicie, że żnie tam, gdzie nie siał. Że oczekuje plonu tam, gdzie sam nie przykładał do tego ręki. Ten człowiek mówi, jestem tego świadomy, panie, jaki ty jesteś. Więc w związku z tym, że wiem, że będziesz ode mnie za chwilę wymagać rezultatów mojej pracy, to ja ci oddaję co twoje. Zobacz, dałeś mi, to ja ci oddaję. Choć wiedziałem, że będziesz wymagał ode mnie więcej niż to, co mi dałeś. Zadajmy sobie pytanie, co kierowało tym sługą z podobieństwa, że wiedząc, jaki jest jego pan i czego będzie od niego oczekiwać, postanawia to po prostu zakryć pod ziemią, schować, ukryć i nic z tym nie robić. Więc rodzi się pytanie, co w takim razie ten sługa robił w czasie nieobecności swojego pana, kiedy powierzono mu jedno zadanie? I on postanawia to zadanie zakopać pod ziemią, więc czym się zajmował, kiedy nie było jego pana?
Chyba słusznie go określił jego pan, mówiąc: sługo zły i leniwy. A pana nie ma. Jak to było? Kota nie ma, myszy harcują. Pojechał sobie i już go nie widać. No to ja mam pomysł. Co ja będę się urabiać? Ja sobie podpoczywam. Pójdę, zakopię, zostawię, na pewno nie zginie, nikt nie ukradnie. I ja mam tydzień, dwa luzu albo kilka dni, czy tam kiedy pan wróci. Co się będę przemęczać? Być może to nim kierowało. Ja z kolei przypominam sobie ten czas, kiedy jeszcze chodziłem do szkoły. W szkole podstawowej to najwięcej się działo, z tego co pamiętam. Pamiętam te sytuacje, w których na przykład na lekcjach matematyki nauczycielka czy nauczyciel, prowadząc zajęcia, w pewnym momencie mówi: no to otwieramy zeszyt ćwiczeń, zadanie któreś tam na stronie jakiejś tam. No więc róbcie zadanie, wiecie już jak, a ja wychodzę, za 5 minut wracam, tylko bądźcie cicho. Są tu nauczyciele wśród nas? Ręka do góry, kto jest nauczycielem? Jest tutaj parę osób. Wiecie, jak takie sytuacje się najczęściej kończą. Ja pamiętam tę sytuację od tej strony wewnętrznej, to znaczy, bo byłem w klasie i dobrze pamiętam, że jak tylko nauczyciel zamknął za sobą drzwi i usłyszeliśmy te kilka stuknięć obcasów o podłogę, jak już prawie ich nie było słychać, to w klasie z ciszy robiło się targowisko. To było wszystko. To były samolociki latające, kulki papieru przerzucające z kąta klasy do drugiego kąta klasy. To były głośne rozmowy, to było podbieganie, podpytywanie, jak to zrobić. W sensie nie to zadanie, ale z innego przedmiotu, bo zaraz będzie następna lekcja. Rozmowy na temat tego, co będziemy robić po południu. A jak przychodzi nauczyciel, jak już słychać te stupanie na korytarzu i ciągnięcie, piszczenie klamki, to wtedy wszyscy do swoich ławek, cisza. Kota nie ma, myszy harcują. Zrobiliście zadanie, kiedy mnie nie było? No próbowaliśmy, staraliśmy, ale jeszcze się nie udało. Potrzebujemy jeszcze chwilę. Oczywiście kto miał robić, ten robił. Tak mniej więcej patrzę właśnie na tego sługę trzeciego. Wykonałeś swoje zadanie. Ależ oczywiście, zakopałem wszystko w ziemi, teraz masz to twoje. Jaki w tym sens? Jaka w tym logika, skoro wiedziałeś, czego będzie od ciebie oczekiwać Pan, to dlaczego postępujesz nieproporcjonalnie do wiedzy, którą miałeś? Tamci dwaj nie mieli problemu zrozumieć. Zasłaniasz się niewiedzą? To trzeba było tamtych zapytać. Ale Pan mówi, że raczej jesteś zły i leniwy. A jak ci się nie chciało, to trzeba było coś innego wymyślić. Ale też ci się nie chciało. Bo mogłeś pójść do bankierów i im dać, niech oni obracają. Specjaliści niech się tym zajmą. Ale cokolwiek, żebyś zrobił. Jak sam nie możesz, to oddaj innym. No żeby cokolwiek się stało. Ale nie. Zakopać i mieć z głowy. Dlaczego, po co, na co? Nie wiadomo.
Ten sługa okazał się takim całkowitym ignorantem w tej przypowieści Jezusa. I talent został mu zabrany i dano temu, który miał ich 10. I dochodzimy do słów podsumowujących, werset 29 i 30. Każdemu bowiem, kto ma, będzie dane i obfitować będzie, a temu, kto nie ma, zostanie zabrany i to, co ma. A nieużytecznego sługę wrzućcie w ciemności zewnętrzne, tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. I zgodnie z treścią tej przypowieści zauważamy, że każdemu, kto ma, to znaczy kto pracował, kto obracał, będzie i dane, dalsza nagroda. Dobrze pracowałeś? To Pan pochwalił i powiedział, wiele ci powierzę. Otrzymałeś coś ode mnie? Dobrze zrobiłeś, więc już coś masz, coś wypracowałeś, dam ci nagrodę. Będzie ci dane jeszcze. A temu, kto nie ma, kto nie pracował, kto nie obracał, kto zmarnotrawił czas, a wiedział, co do niego należy. I w ten sposób nie ma, bo nic nie zrobił i nic nie osiągnął. To zostanie jej zabrane to, co do tej pory otrzymał od na przykład swojego Pana, jak w tej przypowieści, w tym podobieństwie jest. I to, co nie twoje, czym mogłeś się zajmować, to też ci będzie odebrane. I zostaniesz wyrzucony precz, mówi Jezus o tym słudze, w ciemności zewnętrzne, a w kontekście wszystkich mów Jezusa na tematy eschatologiczne, na tematy czasów końca. Czyli te ciemności zewnętrzne, to jest wszystko poza Królestwem Niebios, do którego jesteśmy przygotowywani. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Drodzy, spróbujmy to przenieść na nasz współczesny grunt jakoś. Dzień misji, Dzień Misji Kobiet, ale też przede wszystkim dzień, który jest dniem danym nam od Pana, w którym pracujemy swoją postawą, służąc innym, służąc Panu Bogu. Nasze życie to ciągła służba, ciągłe świadczenie. I Bóg powołał, jak oczywiście rozumiemy, wiemy i nie mamy z tym żadnych problemów, każdego z nas. Nie tylko Panie, jak dzisiaj mamy Dzień Misji Kobiet, ale Pan Bóg powołał każdego z nas do służby, służby Jemu. On w Piśmie Świętym jest określony jako Pan. A czyż my nie jesteśmy nazwani Jego sługami, którzy zostali drogo wykupieni, którym Pan z kolei daje kolejne talenty poprzez zadanie, jakie nam zlecił, abyśmy tym wszystkim szafowali, obracali? Czyż tak nie jest? No oczywiście, że tak jest. Bóg zainwestował w nas największy kapitał, jaki miał, a miał wszystko, oddał swoje życie. Zrezygnował ze swoich honorów, ze swojego splendoru, przyszedł na ten świat, już się uniżył. A potem jeszcze uniżył się bardziej, bo stał się niższy od nas. Zainwestował wiele, wszystko.
I mówi teraz do nas, do chrześcijan współcześnie żyjących. Masz swój talent, obracaj nim. Kiedyś wrócę i zapytam cię o to, jak obracałeś tym, co ci zostawiłem. Kiedy patrzę na te podobieństwo o talentach, myślę, że słudzy, którzy służyli swojemu Panu, nie do końca zrobili to ze strachu przed nim, bo będą odpytywani o to, ile osiągnęli, bo Pan będzie wymagać. Domyślam się, że Pan znał swoje sługi i każdemu rozdzielił tyle, ile mógł, a zatem wiedział, że nie nałożył na nich zbyt wiele. Ocenił ich i dał to, co mogli przerobić. Tak więc, skoro mieli zaufanie do swojego Pana i wiedzieli, jaki jest, to rozumiem, że przystąpili do zadania, bo to należało do ich obowiązków, a nie ze strachu przed nim, bo spotka ich jakaś kara. A może raczej motywacją było to, że domyślali się, iż Pan powierzy im coś więcej. Dlatego wyciągając wniosek na dzisiaj, mówię sam sobie, mówię też do całego zgromadzenia, nie podejmujmy dzisiaj działań ewangelizacyjnych czy wewnątrzzborowych, dlatego że boimy się Pana Boga, bo jak nic nie będę robić, to mnie Pan Bóg nie będzie kochać. Albo będzie na mnie zły, albo mnie nie zbawi, bo nic nie robię. Nie, to jest zła motywacja. Jak z tytułu tej motywacji mielibyśmy coś robić w zborze albo coś dla ludzi z zewnątrz, to wydaje mi się, żebyśmy najlepiej w ogóle nic nie robili. Bo Chrystus nie przyszedł na ten świat i nie służył dlatego, że Ojciec mu kazał i boi się, że jak nie wykona swojej misji, to Ojciec go ukarze za to. To nie jest zdrowa motywacja. Ale niestety są tacy, którzy z takich pobudek funkcjonują w zborach, w kościołach, są chrześcijanami. Nie. Nie podejmujmy działań z lęku przed Panem, ale raczej ochoczo i wytrwale w miarę naszych możliwości, abyśmy mogli zrealizować to, co zostało nam powierzone. Błąd trzeciego sługi z kolei, możemy powiedzieć, polegał na podejmowaniu działań nieracjonalnych czy nieproporcjonalnych do wiedzy, którą miał. No bo zadajmy sobie pytanie, co ma piernik do wiatraka, kiedy słyszymy uzasadnienie tego trzeciego sługi do tego, z czego go rozlicza Pan Bóg. No i co z tego, że wiesz, że jestem Panem, który żnie tam, gdzie nie siałem? To skoro wiedziałeś, to dlaczego nie poszedłeś i nie zrobiłeś? Co to w ogóle za uzasadnienie? Co to za wymówka? Co to za usprawiedliwienie? Żadne. Jesteś po prostu zły i leniwy i tyle. Nie chciało ci się. I ot sobie wymówkę znalazłeś. Nawet się dobrze nie zastanowiłeś nad tym, co mi powiedzieć, kiedy wrócę, jak nie chciało ci się robić.
Błąd trzeciego polegał na podejmowaniu złych decyzji, nieproporcjonalnych do tego, co wiedział i co miał zrobić. Oczywiście wiemy i rozumiemy, że Bóg nie jest surowy. Bóg jest miłosierny. To jest pewna przypowieść, to jest pewien obraz. I widzimy w tym Pana Boga jako tego, który chce nagrodzić, który chce pochwalić i który krótko zapytał o sprawozdanie. Sprawozdanie też było krótkie. Bardzo dobrze, bez szczegółów. Pochwalił. Ale jednak Bóg oczekuje mimo wszystko owoców naszej służby. Jako Boży szafarze, którzy otrzymaliśmy pewne talenty od Pana Boga, a nie oszukujmy się, każdy otrzymał przynajmniej jeden. A zgodnie z tym, co liczyliśmy na początku, to wielki majątek. I zgodnie z tym, co otrzymaliśmy od Pana Boga, jesteśmy wezwani, aby to dobro pomnażać. To są dary, to są talenty pochodzenia niebiańskiego. I Pan nas wzywa, abyśmy to pomnażali. Innymi słowy znaczy to, że powinniśmy się tym dzielić, aby tego było jeszcze więcej. To jest taki paradoks. Żeby było więcej, trzeba dzielić. Tego matematyka nie rozumie, ale jakoś w praktyce to zawsze wychodzi. Im więcej się dobrem dzielimy, miłością, serdecznością, uprzejmością, tym więcej tego do nas wraca. Zgadza się? Chyba nie wszyscy tego doświadczyli. Ale oczywiście, że się zgadza. Pewnie, że tak. Zawsze się... A może. Zostawię to na później. Nie żyjemy sami dla siebie. A w służbie Bogu możemy stać się prawdziwie bogaci. Bo Pan Bóg nas do tego wzywa i daje możliwości. Dlatego zadajmy sobie pytanie, każdy z nas wewnętrznie, osobiście, co ja robię z samym sobą? Jestem chrześcijaninem, jestem adwentystą. Wierzę w to, co jest w Piśmie Świętym napisane, znam swoje powołanie. Znam wszystko, co jest napisane w tej księdze. Pytanie brzmi, i co w związku z tym ja robię z własnym życiem? Jak wygląda moja służba, jeżeli w ogóle jest? Dla zboru, dla ludzi, wśród których żyję. Trzeci sługa ze strachu wziął swój talent i zakopał w ziemi. Nawet nie próbował nic więcej z tym zrobić. Być może na samym początku stwierdził, nie dam rady, nie nadaję się do tego. I to jest kolosalny błąd. Już na samym początku ten człowiek się poddał. I ta postawa została zganiona. Drodzy, czasami zdarza się tak, że Pan Bóg stawia przed nami pewne wyzwania. Oczywiście wcześniej przygotowując nas do służby, dając nam pewne dary, talenty, różne charaktery, na różne rzeczy zwracamy uwagę, nasze umysły w różny sposób funkcjonują. Jeden gra, drugi śpiewa, trzeci maluje, inny świetnie recytuje, kolejny łatwo się odnajduje w relacjach interpersonalnych i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Dlatego nigdy nie poddawajmy się na samym początku, nawet jeśli nie spróbujemy. Bo nawet jeżeli stwierdzimy, że ja się do tego nie nadaję, to powiedz to po tym, jak już spróbujesz. A jak wtedy, kiedy spróbujesz i stwierdzisz, że się nie nadajesz, to są jeszcze bankierzy, tak? Dzisiaj powiemy bracia i siostry w zborze, do których możemy pójść, możemy poprosić o pomoc. Mówiąc wprost, słuchaj, nie umiem, nie wychodzi mi, nie daję rady, ale wydaje mi się, że ty dasz radę mi w tym pomóc i jakoś zrealizujemy to, co mam zlecone. Pomożesz? No pewnie, że pomogę, od tego tu jestem, żeby pomóc. Dlatego kardynalny błąd, który chrześcijanie popełniają, gdy są do czegoś wezwani, to na początku mówią, nie dam rady, ja się do tego nie nadaję, to nie jest mój żywioł. A skąd wiesz? Próbowałeś? Najlepiej zakopać do ziemi i nic więcej z tym nie robić. Znacie te postawy w zborze? Słyszę właśnie nie. I bardzo dobrze, niech tak pozostanie. Z przymrużeniem oka. Drodzy, zatem stwierdzamy też, że nasze oczekiwanie na Pana, tak jak w przypowieści, słudzy oczekiwali na Pana, tak jak my oczekujemy na powrót Jezusa Chrystusa, widzimy, że to nie jest oczekiwanie bierne, jak na tramwaj czy autobus. A to jest dosyć dobry obraz, wydaje mi się, na Poznań. Bardzo często jest tak, że patrzymy, zwłaszcza w godzinach szczytu, no kiedy ten tramwaj przyjedzie albo ten autobus. No już 2 minuty jest po czasie. Ale spodziewamy się i patrzymy na rozkład jazdy, który się wyświetla. Za chwilę popatrzymy na rozkład jazdy na przystanku wywieszony, a jak jeszcze nie mamy tej pewności, czy w końcu przyjedzie, czy nie przyjedzie, to jeszcze w telefonie sprawdzimy, czy aby na pewno ja się nie mylę. Albo może jest jakaś aktualizacja rozkładu jazdy. I ot całe nasze oczekiwanie. Takie w sumie bierne. Ale zgodnie z nauką Pisma Świętego nasze oczekiwanie nie ma być oczekiwaniem biernym na powrót naszego Pana. Pan powiedział, że odchodzi, ale zlecił nam zadanie do wykonania. Tak więc chrześcijanie to nie są osoby, które na swojego Pana oczekują nic nie robiąc. Chrześcijanie to szafarze Bożych talentów. A teraz do pań powiem, że kobiety, drogie siostry, niewiasty to Boże szafarzyni, szafarze w każdym razie, Bożych talentów. I jesteśmy wezwani do tego, aby aktywnie spędzać czas, kiedy jeszcze Jezus nie przyszedł. Nie zakładajmy noga na nogę, nogę na nogę w czasie, kiedy jeszcze Jezusa nie ma.
Nie odpoczywajmy, nie zwlekajmy. Przed nami cała wieczność, wtedy odpoczniemy. Ale teraz jest dużo pracy do wykonania. Mamy talenty, które trzeba pomnożyć. Pan przyjdzie i zapyta, jak szafowaliśmy tym, co otrzymaliśmy. Dlatego, drodzy, nie ze strachu, nie bo tak trzeba, ale z miłości, z miłości do Niego. A może i inną motywacją będzie ta nagroda, która w górze czeka na nas. Nie biernie, ale aktywnie. Bo tak jak czytamy w Ewangelii Mateusza 25 rozdziale, tam 14 wersecie, jesteśmy sługami Jezusa Chrystusa, który odjeżdżając przywołał swoje sługi i przekazał im swój majątek. Amen.